I osiemaneczko, z tej strony Wilczek, to jest kolejny odcineczek na tym kanale. Jeśli odcineczek wam się spodoba, zostawcie łapencję w górę, suba z dzwonem obowiązkowo, żeby nie ominęło was więcej takich odcinków. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje top 5 zestawienia do 50 tysięcy samochodów terenowych klasy ekskluzywnej, ale to nie we wszystkich raczej będzie. Ale w pierwszym zestawieniu będzie to Jeep Grand Cherokee klasy ekskluzywnej generacji pierwszej z zawieszeniem terenowym, jak większość samochodów z tego zestawienia, co wam pokażę. Produkowany w latach był od 1987 do 2001. O pojemności silnikowej, to jest moja pojemność silnikowa, która jest moim względem najlepsza, wynosząca 4 litry. Jeden z najładniejszych modeli marki Jeep, pod moim zdaniem. Jego moc wynosi w zakresie od 150 do 200 koni fabrycznych. Cena jego waha się między kosztach od 15 do 40 tysięcy złotych. Ale że zestawienie jest do 50, to znajdziemy też nowszy model, ale akurat ja wam zaprezentuję tego, bo mi się nowszy, ten bardziej mi się podoba. Full szczerze. O tak się prezentuje ładnie. Internet plus. Taka lipa, można by rzec. Tak mniej więcej wygląda. Koło fajne. No nie ma zbytnio co się użalać na niej w środku. Ma też nie za ładnie, ma staro, a nie chce mi się to otworzyć. Przepraszam, ale nie mam internetu domowego. Dobra, idziemy do zestawienia numer 2. W drugim zestawieniu jest to Nissan Patrol. Nissan Patrol Y61 to jest aktualnie chyba. Tak, Y61 klasy ekskluzywnej z zawieszeniem terenowym. Samochód osobowy, licząc w koniach mechanicznych, moc modelu Nissana Patrola wynosi od 92 koni do nawet 245. No ale to wiadomo, że jak to, że będzie tyle wynosił przed tuningiem, ale jak to stuninguje, to może mieć nawet kurna te 700 koni przełożone na moc. Z najpopularniejszym chyba silnikiem w patrolach, którym wynosi pojemność 3-litrową o mocy 158 koniach mechanicznych do 160.
Nissan Patrol model. Nissan Patrol, ten oto model był produkowany od 1977 do 2009. No nawet, no to no trochę drogi na to ceny z takiego roku akurat. Rok, no z takiego roku. Cena jego wynosi od 15 do nawet 50 tysięcy złotych. Tutaj mamy w tym akurat zestawieniu 25 tysięcy. A oto tak się prezentuje. Ładny akurat ten jest. Podoba mi się szczerze. Fajne opony, mi takie opony siadają. Dobra, a ja nie przedłużam i lecimy do trzeciego zestawienia, w którym się znajduje Suzuki Jimny. Klasy ekskluzywnej to taki ala terenowy samochód, ale no terenowy można powiedzieć, że to samochód osobowy pierwszej generacji akurat ten jest aktualny. Tak mi się wydaje. Tak. Pierwszej generacji, która moc wynosi od 65 do 86 koni mechanicznych fabrycznych. Z tego względu maksymalna prędkość wynosi od 140 do 150 km. Pojemność silnikowa wynosi 1 litrówka z 1/3 litrowa. Cena waha się od 5000 do 50, tak jak jest. Z czego jest odcinek z kontru. Nie umiem się wysłowić. Dobra, a tak się prezentuje. Ładny nawet. Ale jakbym miał wybierać z tych wszystkich, to pod koniec wam pokażę moją opinię, którego bym wybrał. Bo już mam nawet. No tak się prezentuje, jak pokazałem. A ja się nie pinkolę w tancu. Lecimy do zestawienia numer czwartego. W czwartym zestawieniu jest to Jeep Wrangler, samochód terenowy klasy kompaktowej, ekskluzywnej, o kompaktowej, a następnie klasy wyższej, produkowany pod amerykańską marką Jeep od 1986 roku. O pojemności głównej silnikowej wynoszącej 2,5 litra, którą cena waha się od między 10 do 50 tysięcy. A oto tak się prezentuje, jak wam pokazuję.
Akurat ten mi tak nowy jest zawalisty, bo miałem okazję widzieć nowego, ale ten mi akurat nie siada. Ładny ten grill, powiem, że jest. Mi się podoba akurat. Dobra, ja nie przedłużam i lecimy znowu do... Teraz aktualnie do piątego zestawienia, w którym jest Land Rover Discovery. Jest to pojazd terenowy klasy ekskluzywnej produkowany w latach 1998 do 1000, nie, 1998 do 2004 roku. Generacji drugiej to jest aktualnie o ten. O pojemności silnikowej 2,5 litra. Pojazd ten jest bardzo znany. Służy on głównie w wyprawy, na przykład na Amazonkę tako. No, głównie bierze się te Land Rovery ze względu na silnik, bo jest mocno i no jest dobrze, dobry silnik mają, ale i też wygodne wyposażenie środka. Posiada pojemność koni od 100 do 150, głównie koni fabrycznych. Zazwyczaj, a tak się prezentuje, jak wam pokazuję. Zrymowałem. O tak. Moim względem to jest chyba takie dwa topowe, dwa, trzy topowe zestawienie. Pasuje do tego. To jest taki jeden z ładniejszych. Podoba mi się aktualnie. Dobra, a może czekacie, może nie. Zostawcie sobika najpierw. Frajerzyny. Najbardziej, który mi się z tych jeepów, które wymieniłem, podoba mi się Nissan Patrol Y61. Najlepszy moim zdaniem, najładniejszy. A jeszcze jak ten Patrol, jak to? Terenowizji, to jest zawalisty. Ładnie go zrobili. Dobra, ja nie przedłużam i kończymy. Siema!